Robimy pierwszy unboxing loków po nocy w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Powiem wam, że troszeczkę mnie to stresuje. O, coś tu ewidentnie poszło nie tak. Wygląda nie za ładnie, ale spokojnie, były gorsze dni, więc da się to jakoś ogarnąć. Ja nie mam zbytnio dużo czasu, więc y, jakoś musimy się wyrobić tak jakoś w dziesięć minut. Spsikujemy włosy atomizerem. Jeśli macie czas, no to możecie e, całą głowę e, zmoczyć wodą. Nie jest to konieczne, ale możecie spsikać jeszcze e, oto taką odżywką bez spłukiwania. Ja mam tą z Sol de Janeiro bezmiennie. Jeśli chcecie większą objętość, to najlepiej robić to wszystko do góry nogami. Bierzemy jakiś krem, ja mam ten z Not Your Mother's. I tak równomiernie nakładamy ten krem. Staramy się nie wgniatać jakoś mega agresywnie. Na koniec tak wstrzepujemy. I wielka chwila. No i są już o wiele lepsze, kurde. Może nie są takie idealne, jakie były wczoraj od razu po wystylizowaniu, ale podoba mi się ten efekt, taki beach waves. One są takie mokre, bo no spsikiwałam je przed chwilą e, tym atomizerem, ale już nie używam dyfuzora, tak zostawiam do takiego naturalnego wyschnięcia. Pokażę wam jeszcze z tyłu. Czasem jeszcze spsikuję takim reaktywatorem z Only Bio. Biorę zawsze tak na rękę i tak wgniatam. Oczywiście w różne strony. Włosy kręcone nie są aż takie mega <laughs> ciężkie do utrzymania, bo zajęło mi to jakieś pięć minut, nawet nie wiem, czy mniej.